Szukałem, szukałem tych układów sterujących naszą końcówką mocy i udało mi się znaleźć, słuchajcie. Zapłaciłem za dwa układy łącznie 80 zł, tak one wyglądają. Zaraz je sobie porównamy z oryginałem i też sobie zważymy. Porównamy wagę, jaka jest w tym układzie, a właśnie w oryginalnym układzie. Ale powiem wam tyle, że na pierwszy rzut oka wygląda to tak samo, identycznie w zasadzie. I też sobie zobaczyłem okolice tych układów. Kondensatory sobie wylutowałem, pomierzyłem. Wszystkie te elny tutaj, co były, mają parametry wzorowe, w tolerancji się mieszczą, ESR jest też bardzo niski. Natomiast seryjnie nie były tutaj dwa te kondensatory Jamicona. Ktoś się wymienił i być może one właśnie spowodowały usterkę tych układów, bo takie uszkodzenie same z siebie przez czas, no jest, dla mnie to jest dziwne po prostu. Też oryginalnie sprawne układy, z tego co poczytałem, to też nie grzały się jakoś bardzo, nie pracowały na wysokich temperaturach wcale. Także co, ja wam jeszcze przypomnę o tym, że tam na dole w opisie też jest link do moich ogłoszeń na Allegro, jeśli szukacie jakiegoś sobie wzmacniacza, czy też głośników polskich do polskich kolumn Unitra, Tonsil, czy jakieś tam inne, to też tam u mnie na Allegro znajdziecie. W zasadzie każdy coś dla siebie tam znajdzie. Jeśli macie jakieś sprzęty do naprawienia, pokroju właśnie wzmacniaczy audio czy amplitunerów tych starszych, to też Was zapraszam. Tam na dole w opisie jest kontakt do mnie, śmiało się odzywajcie. A tymczasem przejdźmy sobie na stół i porównajmy te układy, które zamówiłem właśnie 40 zł sztuka. Potem je wlutujemy, wsadzimy też kondensatory, przylutujemy sobie tranzystory mocy, jak i tranzystory biasu, no i zobaczymy, czy to ruszy. Jeszcze Wam tutaj zdradzę, że udało mi się go odpalić właśnie po wylutowaniu tego układu. Wzmacniacz ruszył, panel zaczął działać. No to słuchajcie, zacznijmy sobie od kondensatorów. Wszystkie kondensatory, które były w okolicach tych układach, to są właśnie te kondensatory i tu są właśnie te Jamicony, które były wymieniane. One mają wartość 100 mikrofaradów na 16 V. Ich wartość w zasadzie zgadza się z tymi, co były na schemacie. Tylko no właśnie w tym miejscu pewnie siedziały elny, ale ktoś to wymienił. Tutaj mamy dwa kondensatory 1000 mikrofaradów na 63 V. One akurat filtrują nam zasilanie tych układów. One też mają bardzo niski ESR i ich pojemność mieści się w tolerancji. No i tutaj mamy 3,3 mikrofarada na 100 V. To już akurat są kondensatory, które sprzęgają nam wejście audio. Tutaj mamy taki kabelek, on sobie jest wpinany dokładnie do płytki potencjometru. To nam wychodzi z potencjometru, trafia sobie tutaj. Przechodzi przez te kondensatory, po jeden taki kondensator na kanał. No i z tych kondensatorów trafia prawdopodobnie albo bezpośrednio, albo jeszcze przez jakieś rezystory na te właśnie układy. Teraz nie mam schematu pod ręką, także nie zobaczę. Także dobra, myślę, że to mamy ogarnięte. To teraz sobie zobaczmy układy, które udało mi się na pierwszy strzał, który to jest oryginalny. No powiecie, że ten, bo jest brudniejszy. Ale jak tak bliżej się przyjrzeć, No to one w zasadzie wyglądają tak samo. Mają tutaj te kropki, tylko tu się napis różni, tu mamy 9403C, a tutaj 9050C. A tak to poza tym, no to wszystko to jest to samo. Także teraz sobie zobaczymy wagę. To jest dosyć taka precyzyjna waga. Jakieś tam różnice na pewno pokażę. Dobra, no to ważymy. Na pierwszy strzał leci układ nowy. Odpalamy wagę. 2,66, no 2,70 grama mamy wagi. Oryginalny układ 2,78. No sami widzicie, że różnica jest minimalna. Może i nawet cyna tutaj na tych nóżkach ma wpływ na to, bo może mieć. Teraz sobie zobaczymy drugi układ, czy waga jest może jakaś inna. Zobaczymy. No, ten układ trochę więcej waży, tak delikatnie, ale to są tak naprawdę już małe różnice. Ja robię wlót kondensatorów. Zobaczę, czy mam kondensatory Nichicona Fine Goldy. To się w torze audio wymieni te dwa kondensatorki, bo czemu by nie od razu, jakie tak wylutowane są, to nie zaszkodzi, a tylko pomoże. Także lecimy z tematem. Po zamontowaniu tego wszystkiego odpalimy sobie ten sprzęt i zobaczymy, czy ruszy. Bądźcie dobrej myśli, a ja lecę z tym tematem. Dobra, mamy wlutowane układy. Teoretycznie wszystko powinno działać tak jak przed wlutowaniem tych układów, czyli powinien się normalnie włączyć ten wzmacniacz, żeby chociaż tutaj na panelu było, żeby po prostu działał panel, tak? Czy tam przekaźniki od wyboru, od selekcji, bo jak wiemy z poprzedniego odcinka przecież to był trup, po prostu pykał, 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 mi się nie chciał włączyć. Teraz sobie odpalimy i zobaczymy. Chyba widać, ale bardzo słabo widać. Ale widać, że się standby tutaj kontrolka świeci, znaczy nie świeci, tylko miga. No, z wiadomych przyczyn nie mamy tranzystorów mocy, nie mamy biasu, no i po prostu końcówka mocy nie dołącza nam głośników do wyjść, to jest dosyć logiczne, no ale już mamy sprawny panel, no i w ogóle jest jakieś zasilanie, selektor wejść, przekaźniki klikają. Tu wszystkie funkcje loudness jak odpalę, czy muting, czy source direct, wszystko tutaj się pali, także no, nie pozostaje nic innego. Wsadzenie po prostu tranzystorów mocy. Jeszcze jedną rzecz zobaczę, gdzie mam miernik.
No i słuchajcie, już myślałem, że kupiłem malowanki, że no, jeden wielki niewypał wyszedł z tych zakupów, bo do wzmacniacza, który na sztukę wychodzi, że kupiłem za 75 zł, kupiłem dwa układy za 80 zł. No ale słuchajcie, problem był taki, w ogóle niezwiązany z tą płytą główną. Tutaj wszystkie komponenty na tej płycie są sprawne, od rezystorów po kondensatory przez tranzystory, no wszystko tutaj jest ok. Ale problem był inny, a mianowicie odpalałem go bez płytki z potencjometrem. Tak, panel był cały podłączony, wszystkie wtyczki poza tutaj potencjometrem, a co za tym idzie, bez kabla sygnałowego na wejście. No i tu jest tak to zajebiście rozwiązane naprawdę, bez wpiętej wtyczki sygnałowej, nie mamy masy na kilku rezystorach. A co za tym idzie, pin czwarty, te dwa piny w obu układach, bez tej wtyczki można powiedzieć, że są w powietrzu, bo na schemacie mamy masę bardzo blisko tutaj poprowadzoną właśnie toru wejściowego na te drivery. No ale z jakiegoś powodu nie jest ona połączona i żeby tutaj była masa, to musi być podłączony potencjometr. No i ten potencjometr podłączyłem. Teraz odpalę wzmacniacz. No i zobaczmy, co mamy na rezystorze emitorowym, na środkowej nóżce. Mamy 0. Wszystko jest wlutowane. Tutaj w tym kanale też mamy 0. Teraz sobie zobaczmy, co mamy na bazach i jakie tutaj powinny być. Tu chyba była baza, z tego co pamiętam. No widzicie. 600 mV tutaj i tu chyba powinno być na minusie. Dokładnie mamy około 600 mV na minusie. Tutaj mamy kolejny kanał, no i też mamy 600 około. Tutaj też kolejny kanał. Tutaj trochę więcej, ale to jest, myślę, że kwestia tutaj już ustawienia biasu. No i teraz Wam pokażę, co się stanie. Jak odepnę przewód sygnałowy, trzy kabelki, które se idą z potencjometru. Odpalamy maszynę, sprawdzamy bazy. O, i co? Co mamy na bazach? O, teraz 11 i spada. Mamy totalną jazdę i zaraz, za chwilę one, tutaj powinno się napięcie podnieść. O, już idzie w górę, już odbija. I to samo mamy w dwóch kanałach, ja to wyłączę, nie będę męczył tego. Nie zwątpiłem w te układy, ponieważ się nie grzały jak tamte. Tamte jakoś strasznie wysoką temperaturę chwilę po odpaleniu łapały. A też czytałem, że często te układy padają w tych wzmacniaczach, także kupiłem nowe, no i jak widać wzmacniacz chodzi. Teraz sobie podepniemy przewód sygnałowy z potencjometru. Pójdę po głośniczek jakiś, wepniemy sobie pod zaciski, to zobaczymy, czy to brzdąka coś, czy coś siebie wydaje za dźwięki ten wzmacniacz. No widzicie, takie coś, nie? No to co, odpalamy sprzęcior, zobaczymy. Wejście mam podpięte AUX, jest AUX. No, muszę tutaj kolumny dołączyć. No gra. Dam trochę więcej powera.
To jest podpiąłem pod prawy kanał. A zobaczymy sobie teraz lewy, czy brzdąka. Jak będzie brzdąkał, to zrobimy tak, że sobie poskładamy ten wzmacniacz. Tak wiecie, panel sobie przykręcimy, no to raczej będzie musiało być odkręcone. Też tutaj pisaliście, że kondensatory lubią się wylewać tutaj na płytce z selektorem wejść. Tutaj są takie 3300 mikrofaradów. No się lubią wylewać. Zobaczymy, może je profilaktycznie wymienię. Albo to może jakaś wadliwa seria była, bo tutaj te kondensatory wyglądają no wyśmienicie. No, czapki nie są spuchnięte, ani nic nie jest wylane, ale ja je wylutuję, zobaczymy sobie, jak one wyglądają na testerze. A tymczasem lewy kanał. Nie no, tu jest jakiś dziwny przeskok. Chyba że luty coś tutaj źle wyglądają. No nie no. No to chociaż filmy będą z tego wzmacniacza, nie? Ale czemu przekaźnik od razu klika? Teraz po czasie zadziałał. Dobra, słuchajcie, ja na razie zrobię tak, że sobie to poskładam jakoś tutaj te luty poprawię. Ustawimy sobie już prądy spoczynkowe na końcówce mocy. No i będziemy się brali dalej do pracy z tym wzmacniaczem, bo no, są tu jeszcze rzeczy do zrobienia, nie? Tutaj płytkę z przekaźnikiem przykręcimy sobie z powrotem. Tam w ogóle nie ma problemu. Trzy kabelki. Na początku ubite układy, a potem brak kabelków z potencjometru. Mimo podłączenia całego panelu dalej był problem. Prądy stałe, nie? No i na tych właśnie nóżkach, co są w powietrzu, wcześniej sobie mierzyłem, co się dzieje, jak jest odpięty ten kabelek i nie mamy do masy podpiętych nóżek wejściowych przez rezystor 100 kiloomowy. Tam po prostu bajzel się napięciowy robił. Napięcia skakały jak szalone, no i też przez to na wyjściach napięcia skakały jak szalone. I tyle. No widzimy się zaraz, będziemy dalej sprawdzać tego wzmaka. No dobra, to tak, zanim sobie zaczniemy tutaj działać przy sekcji w ogóle wejściowej, sprawdzać, czy to gra, jak to gra, czy selektor działa, to ustawimy sobie prądy spoczynkowe na końcówce mocy. Dodam jeszcze tyle, że jeszcze wylutowałem potencjometr głośności, przeczyściłem go, złożyłem na nowo. Tutaj macie kilka filmów z tego, jak to wygląda. Trochę tam było zasyfione to wszystko, zapaprane, te metalowe styki, które się poruszają po ścieżkach grafitowych, no były tam jakieś, nagromadził się po prostu na tych blaszkach syf, także go wyczyściłem. No i też jakieś ślady tutaj są po jakimś specyfiku, między tymi takie mokre ślady widać. Dobra, także jak widzicie mamy 6 mV spadku, powinno być 15 mV.
Z tego co tutaj widzę, serwis manualu tego wzmacniacza. 15 mV. No dobra, no to ustawiamy sobie prądy, już trochę wzmacniacz pracuje. Jeśli chodzi o temperatury tych driverów na tą chwilę, są ciepłe, nie wiem ile to może mieć, 30 stopni może. Dobra, ustawimy sobie te prądy, delikatną korektę wprowadzimy. Dobra, mamy 15, przejdziemy sobie do kanału kolejnego. O kurde, no tutaj nieźle rozjechane prądy mamy. Ale tu jest ciasno, Jezu, żeby dojść do tego. Okej, mamy 15. Pokazuję na minusie. Oczywiście sondy inaczej podłączyłem, ale jest wszystko ok. Także czekamy sobie. Radiator jest ciepławy. Aha, bo jeszcze nie mówiłem, tutaj na wejściach audio mam wymienione kondensatory, wstawiłem Nichicony bipolarne. A już tak, żeby było. Okej. No i też między układami, znaczy driverami, dałem pastę termoprzewodzącą. Oryginalnie nie było, nie wiem czemu. Tam mam do wglądu drugi wzmacniacz, jeszcze bardziej tutaj poszkodowany przez rzeźnika poprzedniego. I tam też nie ma żadnych śladów pasty. Dziwne. No ja dałem tą pastę, a żeby było. Dobra, tutaj mamy 15. Przejdźmy sobie do poprzedniego kanału. Zobaczmy, jak to tam wygląda. 17. Trochę zjedziemy na dół. Dobra, zobaczmy kanał drugi. Dobra, też mamy 15. Strasznie mi się nie podoba, że tu płytka potencjometra jest dosłownie kawałeczek od radiatora metalowego, nie? To jest masakra tu. Będę musiał tutaj jakąś... nakleję coś po prostu na tą płytkę od tej strony, bo w transporcie, w ogóle przy przestawianiu wzmacniacza cokolwiek, to są tak małe odległości. Ja tu wolę po prostu to zabezpieczyć czymś, na wszelki wypadek. Dobra, mamy 16, delikatna korekta. Nic nie zaszkodzi. Mam nadzieję, że wczoraj telefon to uchwycił, ale tutaj z tych okolic poszedł nam dym, po czym wzmacniacz się całkowicie wyłączył, nie było w ogóle, nie dawał oznak życia, a dym poleciał po tej mojej sekcji zwłok, że tak powiem. Dym poleciał z rezystora 1 kOhm, na schemacie znajdę go. R173, z niego prawdopodobnie poleciał dym. To było dość tak szybko wszystko się stało, że nie ma na nim jakichś śladów przypaleń, jest tylko trochę ciemniejszy. Nie wiem, czy tutaj będzie widać to. O, tak on sobie wygląda, bo słuchajcie, jakimś cudem D24, czyli dioda w układzie w ogóle zasilacza, który tworzy nam 5,5 V na zasilanie tutaj całej logiki. Te 5,5 V potem sobie idzie na, no w zasadzie do VDD pinu, takiej tej logiki tutaj sterującej. Także tutaj 5,5 V było problemem. Jakimś cudem dioda, o której mówiłem, zamieniła się w rezystor 4-ohmowy. Szukałem przyczyny, czemu ta dioda dostała zwarcia. Nie znalazłem. Kondensatory w tym obwodzie są dobre. Profilaktycznie je pomierzyłem, bo też tam ktoś pisał, że lubią się wylewać. No ja tutaj nie zauważyłem, żeby coś było wylane. No i też pod kondensatorami był ten klej, dużo tego kleju, także go też usunąłem. Tutaj macie pomiar diody. O, no i widzicie, przez noc jeszcze rezystancja dodatkowo dwukrotnie spadła, bo <laughs> wczoraj 4 ohmy były, dzisiaj są 2 ohmy. Także ta dioda sama z siebie chyba padła, bo nie znalazłem tutaj innego winowajcy i dym poleciał właśnie z tego rezystora 1 kΩ, ale go już wymieniłem profilaktycznie na nowiutki, trochę większy, także odpalamy sprzęt. No i jak widać, potencjometr nam się świeci, tylko teraz nam przekaźniki nie klikają od selektora. Teraz tu się rezystory grzeją. 120 ohm na płytce selektora. I to masakrycznie one się grzeją. Nie, no bo słuchajcie, ja się zaraz poddam. Tu jest tyle rzeczy do zrobienia. Dłużej bym przytrzymał włączony ten wzmacniacz i poszłoby to z dymem. Po prostu. W ogóle tutaj nóżki od tego op-ampa zgniłe są, całe zielone. Dobra, ja odkręcę tą płytkę. Tu jest wżer od boku. Miedziucha ładnie pojedzona. Tutaj mamy tą sekcję właśnie tego op-ampa. Tu się jakieś te kosmiczne temperatury biorą. Zobaczmy te tranzystory, czy one nie mają przebić. No to nie powinno się grzać. Wcześniej nie czułem ciepła nad tymi rezystorami. I nie działa nam selektor, jak słyszeliście zresztą. 66 ohmów na diodzie D51. Gdzie to jest? D51. To jest zenerka. 65. Dobra, wylutujmy to gówno. Lepiej będzie do testera wsadzić. O, masakra. Ale to śmierdzi. Dobra, dawaj mi tester. I oby to było to. Chyba mam nawet jakieś zenerki podobne do tej. Po prostu samo z siebie padło. Co jeszcze pamiętam, że pod pierwszym filmem z tych Kenwoodów miałem komentarz, że selektor w tym wzmacniaczu nie działał. To zapomniałem akurat, bo to chyba w wiadomości na Messengerze było pisane. Ale ta sama osoba jeszcze napisała mi w komentarzu, że selektor wejść nie działał. Jak go pierwszy raz odpaliliśmy, to jednak działał ten selektor wejść.
I teraz znowu przestał działać, także co od leżakowania dioda zaczęła działać jak dioda Zenera. Być może i znowu się zepsuła. Być może, ale to są jaja, nie? Dobra, wsadzimy tu diodę Zenera, tylko teraz muszę poszukać sobie. Zobaczymy, czy to działa. Grać, wiemy, że gra, jak to się odpali. Jak znowu jakaś dioda się nie zjara. I to chyba na tyle będzie z tego odcinka. Rozłożymy to na kolejne odcinki. Ale ważne, że jest jakiś postęp. Powoli idziemy do przodu z tym wzmacniaczem. Stricte kupiony pod film, żeby było do oglądania coś ciekawego. To jest tragedia, nie? Dobra, szukam tej zenerki. Wymieniłem tą diodę Zenera. Zobaczymy, czy teraz ruszy selektor. No i czy te rezystory przestaną się grzać. Dobra, odpaliło się. I? No klikają przekaźniki, ożyły. Tylko jakoś to... Nie, no przekaźniki klikają. Rezystory dalej są gorące. Gdzieś jeszcze jest problem. Ale już jest zaraz 12, także będę się brał za montaż już filmu, myślę. Dobra, ja myślę, że to na tyle w tym odcinku. To, co na początku najbardziej męczyło ten wzmacniacz, to końcówka mocy, brak włączania się. Prądy spoczynkowe mamy prawie ustawione. Myślę, że jakby pochodził jeszcze z 10 minut, to maksymalnie o 2-3 mV by się rozjechały te prądy. Także postawmy to wszystko do kupy. Jeszcze raz wtedy ustawimy prądy spoczynkowe. Na ten moment wiemy, że to gra. Wydaje z siebie jakieś dźwięki, no ale co chwilę coś wysiada innego. Naprawi się prądy stałe w końcówce mocy, to wysiada dioda w zasilaniu całej logiki. Normalnie jedna diodka ubiła, pierw jedna diodka ubiła cały wzmacniacz, bo bez 5,5 V to nie wstanie, nie będzie działać. Nic tutaj nie będzie się dało zrobić bez tych napięć. Winowajcą była dioda. Teraz tutaj zenerka padła. Przez jedno małe gówno już nie mamy selektora. Nie działał, nie klikały przekaźniki. To jest tragedia, nie? I to przez takie małe komponenciki to ubija praktycznie cały sprzęt. Może na jakimś źródle by się znalazło sygnał, chociaż nie, bo to przekaźniki są porozłączane. Jak nie mają zasilania, to są rozłączone, nic nie przewodzą. Musi być zasilanie, żeby tutaj jakieś audio przez wejścia wprowadzić na końcówkę mocy. Masakra. Dobra, ja myślę, że to na tyle. Od poniedziałku zacznę rozkminiać ten wzmacniacz. Jeszcze drugi taki sam czeka na naprawę. Nie wiem, czy to robić, czy to nie wziąć na części, bo ciągle coś. No nic, zobaczymy. A tymczasem, no możecie sobie zostawić subika, łapkę w górę, nie obrażę się. No i trzymajcie się do kolejnych odcinków. Cześć!